Siemano, z tej strony Humanko. Chciałbym wam dzisiaj pokazać oto ten serwer. Ym, <clears throat> więc tak. Chciałbym... Yy, I P oczywiście podam w opisie. Ja sobie może polatam. Jeśli... No, sorry za lagi. Po prostu... No tak się złożyło, że lagi akurat. Obiecuję, że w następnym odcinku już nie będzie tak, a, ta, aż takich lagów. Ja sobie na M C teraz polatam trochę. Pokażę wa-, może wam teraz ekipę. No okej. Z tego, co chyba mi się wydaje... Tak, to jest chyba admin. Ten Jakub P L jeden jeden jeden. J Q dwa to jest head admin. V I P też jest head adminem, a X D Master X D to jest budowniczy. Można sobie zobaczyć. Właści-, no pisze, że właściciel, ale oni mają head admina, nie wiem czemu. Widzicie? I, yy, gdzieś tam. I Q head admin, a tutaj właściciel pisze. V I P Elite też ma head admina, pisze, że pokażę wam zaraz. Gdzie to jest? Hmm. No trudno, ale uwierzcie mi, on ma gdzieś tam. No gdzieś tam ma. Gdzieś, e, po prostu ma head admin i tyle. No, więc tak. To jest administracja. Może o tak. Regulamin. Regulamin serwera. Proszę. Proszenie o ity równa się... Proszenie o ity i o rangę równa się ban. Jeszcze chwilkę, bo tutaj muszę trochę odejść od tego. Za przy... <clears throat> Za przyzywanie się... Za przyznanie się do maksów ban na dwa dni. Haksów. Spam na czacie mute na pięć minut chyba. Za wulgaryzmy mute na godzinę. Reklamowanie innego serwera ban I P albo, an, albo permban. Administracja to nie taksi, administracja nie odpowiada za, za stracone itemy. Za zaproszenie znajomych na serwer dostaje się super V I P za free.
Oto był, no to drugie to chyba, to ostatnie to nie był raczej yy, regulamin może, ale tu jest random T P, jak się kliknie na przycisk, to cię T P w losowe T P. Czyli można, pokażę to. Kliknę. No i tu będzie pisać, na jakie kordy tam cię tepnęło. No i już ktoś gildię założył oczywiście. Więc tak. Y, mm, mi się bardzo podoba ten serwer. Myślę, y, że będzie trochę lajków albo subów.